Teraz w wiadomościach niezwykłe watykańskie rekolekcje. Papież Franciszek zaprosił na nie walczących ze sobą przywódców Sudanu Południowego. Ojciec Święty nie tylko modlił się o pokój w ich kraju, ale też pocałował stopy zwaśnionych polityków, prosząc ich o pojednanie. Marcin Szewczak.
Jeden gest, który może zakończyć trwający od lat brutalny konflikt zwaśnionych plemion. Rekolekcje dla przywódców pogrążonego w chaosie Sudanu Południowego. Modlitwa o pokój i pojednanie. Ważne słowa i jeszcze ważniejsze gesty. Papież Franciszek ukląkł przed prezydentem i przywódcą opozycji i pocałował ich stopy.
La pace
Pokój jest możliwy. Nigdy nie przestanę tego powtarzać.
non mi stancherò mai di ripetere che la pace
Pokój jest możliwy. Napotkacie wiele problemów, ale nie lękajcie się.
è questo grande dono di Dio che
Rozwiązujcie je z odwagą.
Gest papieża Franciszka skruszył serca niedawnych śmiertelnych wrogów.
è con grande speranza.
Apel papieża obudził w nas wielką wolę pokoju. Widzimy możliwość pokojowego porozumienia w naszym kraju. To dla nas dar od Boga.
A gift from God.
Wojna domowa, korupcja, głód, ból i cierpienie zwykłych ludzi, którzy innego życia nie znają. Ojciec Tomasz Nogaj na misji w Sudanie Południowym służył przez 2 lata. Mówi, że każdy dzień to dla mieszkańców tego kraju walka o przetrwanie.
Mamy już trzecie pokolenie ludzi, którzy na wojnie urodzili się i niestety umierają na wojnie. Wyjechałem na misję do południowego Sudanu z takim wielkim przeświadczeniem, że będę w stanie pomóc tym ludziom w zdobyciu pożywienia, żeby w tych ciężkich warunkach wojennych mogli mieć żywność.
Ojciec Święty od dawna planuje podróż do Sudanu Południowego, ale to w tej chwili niemożliwe. W całym regionie jest bardzo niebezpiecznie. W sąsiednim Sudanie trwa rebelia, która doprowadziła do obalenia prezydenta tego kraju. Marcin Szewczak, Wiadomości.